Cześć kochani! Dzisiaj poprowadzę zajęcia z moim kotem. To jest pirat, który nam troszeczkę będzie tutaj przeszkadzał. A zresztą może nie. Będziesz grzeczny, piratku? On przyszedł dzisiaj, w nocy szalał, przyszedł dopiero do domu i taki trochę jest nieuczesany, ale kochany. Ponieważ rozpoczął się Wielki Tydzień i święta wielkanocne tuż, tuż, no to chciałabym dzisiaj porozmawiać z Wami o zwyczajach świąt wielkanocnych. Najpierw obejrzymy sobie film pod tytułem Zwyczaje wielkanocne. Obejrzyjcie go sobie bardzo dokładnie, zapamiętajcie, jakie zwyczaje wielkanocne wystąpiły tutaj w naszym filmie i zastanówcie się, czy u Was w domu podobnie jest i czy tak u Was się obchodzi święta. Jeśli już obejrzycie sobie ten film, otwórzcie potem e-podręcznik, czyli kolejny link. Najeżdżamy na motylka, otwieramy motylka, pierwszy puzelek, zwyczaje wielkanocne. Oczywiście na pierwszej stronie słuchamy to, co ma do powiedzenia nam lektor. Najeżdżamy na drugą kropkę, czyli otwieramy drugą stronę i co tutaj trzeba będzie zrobić?
Obejrzyj zdjęcie. Posłuchaj, jak brzmią wyrazy związane z Wielkanocą.
No to słuchamy.
Święconka. Babka. Baranek. Palma. Pisanki.
A teraz odpowiedzcie na pytania. Jakie święta się zbliżają? Jakie znasz zwyczaje związane z Wielkanocą? Opowiedz, jak wyglądają święta wielkanocne w Twoim domu. Jak myślisz, co oznacza zwyczaj dzielenia się jajkiem podczas śniadania w niedzielę wielkanocną? Jeżeli na któreś z tych pytań nie potraficie odpowiedzieć, to ja zachęcam do rozmowy na ten temat z mamą albo z babcią, bo myślę, że one najlepiej Wam wyjaśnią wszystkie zwyczaje związane z tym świętem. Klikamy na drugie kółeczko i zabawa. Pobawimy się teraz w memorki. Znajdziemy obrazki i pasujące do nich wyrazy. No i babka, gdzieś powinien być teraz obrazek z babką. O nie. No to nic, szukamy dalej. Babka, o nie. No dalej, może mi się uda. O jest, udało mi się parę znaleźć. I bawimy się aż do odwrócenia wszystkich kart. Zamykamy, kolejną stronę otwieramy i kolejna zabawa.
Tym razem będziemy układać z sylab wyrazy.
Przeciągaj kartoniki z sylabami na pisanki tak, aby utworzyć wyrazy związane z Wielkanocą. Wykorzystaj wszystkie sylaby.
No, na przykład ko, szyk. I wyszedł nam wyraz koszyk. No i miłej zabawy. Zamykamy. Kolejne kółeczko i zabawa z liczbą 13. 13, czyli 10 i 3. Jedna dziesiątka i 3 jedności to razem 13. 10 złotych, dodać 2 złote to jest 12 i dodać jeszcze 1 złoty mamy 13 złotych. Teraz ten duży kolorowy klocek to jest dziesiątka. Ten mały niebieski to jest trójka, czyli razem mamy 13. Liczymy teraz kurczaczki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Czyli na tym obrazku mamy rzeczy, których jest 13. Tak? Klikamy. No i oczywiście ostatnia strona, czyli podsumowanie naszego lektora. Klikniemy jeszcze na spis treści i teraz sobie tutaj dodamy pisanki i obejrzymy sobie, co tutaj jest. Znów słuchamy, co nam mówi lektor. Klikamy potem na drugą stronę i posłuchamy sobie wiersza pod tytułem Wielkanoc. Jak już posłuchacie tego wierszyka, odpowiedzcie na pytanie. Jakie świąteczne zwyczaje są wymienione w wierszu? Jaki napis był na pisance chłopca? I jak nazywa się dzień, w którym polewamy się wzajemnie wodą? Chyba najbardziej ten dzień lubicie. Teraz wybieramy kolejną stronę. I tutaj obejrzymy sobie zdjęcia, na których są kolorowe pisanki. I możemy kliknąć sobie, tak? I mamy rodzaje malowanych jajek. To akurat jest drapanka, posłuchajcie. Drapanki, nie słychać, ale możecie przeczytać. Drapanki to jajka zabarwione na jeden kolor, ze wzorkami wydrapanymi ostrym narzędziem. Kolejne jajeczka, takie mamy piękne na talerzyku. Kolejny obrazek. Pisanki to jajka, na których narysowano wzorki patyczkiem zanurzonym w roztopionym wosku, a następnie zanurzono je w barwnikach. Kraszanki to jajka zabarwione na jeden kolor.
Sama jestem ciekawa, w jaki sposób Wy kolorujecie jajka, które potem wkładacie do koszyczka ze święconką. Kolejna strona. Mamy bardzo ciekawy film, który będzie dotyczył właśnie pisanek. Klikamy tu na strzałeczkę i nam pojawi nam się film.
W koszyku wielkanocnym.
Obejrzymy sobie ten film do końca. Następną stronę wybieramy. Tym razem mamy liczbę 14. I co tutaj musimy zrobić? Ano też policzyć elementy, tak? Ile kropek mamy na kostkach? 14. Ile mamy wszystkich pieniążków? 14. Żółty klocek i klocek 4 to razem 14. Policzcie, ile mamy pisanek i odpowiedzcie na pytanie, ile jest tutaj pisanek. Zamykamy, kolejna strona. Polecenie będzie następujące. Co tu musimy zrobić?
Ułóż liczby w kolejności od najmniejszej do największej.
Najmniejsza liczba to będzie liczba 1, czyli sobie tutaj... O, dobrze, potem kolejna to będzie, a potem już nie podpowiadam. I pamiętajcie, że jak chcemy sprawdzić, to w prawym dolnym rogu znajduje się lizaczek z taką karteczką i ptaszkiem. Klikamy na ten lizaczek i wtedy lektor nam powie, czy wykonaliśmy poprawnie ćwiczenie, czy też coś musimy poprawić. Zamykamy. Ostatnia strona, podsumowanie. Słuchamy tego, co mówi lektor. Kiedy już skończymy nasze ćwiczenia z e-podręcznika, to zapraszam Was do ćwiczeń gimnastycznych, bo pewno zmęczyliście się już siedzeniem przy komputerze. Mamy taką świetną ruletkę, ja tutaj teraz powiększę to i ćwiczenia gimnastyczne. Zakręć kołem i wykonaj ćwiczenia, które wylosowałeś. No to kręcimy. Co nam tutaj wyjdzie? Ojej! Lata i jak pszczoła. No to ja sobie tutaj za chwilę polatam, tylko nie bardzo mogę, bo nam tutaj, o, nasz kiciak nie pozwala. Kicio mi leży na kolankach, jest bardzo grzeczny, ale nie pozwala mi się tutaj ruszyć.
Klikniemy sobie wznów i dalej możemy kręcić kołem i wykonywać ćwiczenia. Kiedy już się pobawimy, obejrzyjcie sobie bajeczkę o jajkach. Dowiecie się z tej bajeczki, w jaki sposób się biorą kurczaczki w jajku. Kiedy już to obejrzymy sobie, to zapraszam Was do zrobienia takiego wielkanocnego kurczaczka. Obejrzyjcie sobie film, dokładnie jest pokazane, jak takiego kurczaczka zrobić. Jeżeli zrobicie takie kurczaczki, to zapraszam, pochwalcie się zdjęciami tych kurczaczków. Kochani, dalej, no to już teraz pora na zabawę. Bawimy się w kreciki. Orety, krety, ale tym razem będą zwyczaje wielkanocne. Bawiliśmy się już w krety. Wiem, że mamy kliknąć na właściwą odpowiedź. Kliknij mnie, bo tu jest chyba tak. Ja sobie to powiększę troszeczkę. O. I zaraz nam zacznie tak wyskakiwać, zaczną kreciki. Czemu nam się nie chcą? To zmniejszymy tutaj, może coś się tutaj zadziało, nie tak? Kliknij krecika, aby nam się tutaj, no, kreciki, ej, kreciki. No jeszcze raz sobie tutaj otworzymy. Może nam się tutaj coś zadziało nie tak, jak powinno. Otworzą nam się za chwilę kreciki. Jeszcze raz rozpocznij. Dobrze, no to klikamy. Tak, tutaj są palemki, czyli we mnie kliknij. No i uwaga, rozpoczynamy. No, nareszcie, tak? Wybieraj krety, wskaż właściwe, wskaż zwyczaje wielkanocne. I start. I co my tutaj będziemy mieć? Ojejku, jejku, co my tutaj mamy? O, śmigus dyngus, mamy palemki. Tak, bieramy 5 punktów. Tu mamy pisanki. O, Mikołaj to chyba nie jest wielkanocna. I mamy palemki. No i tak dalej. Bawimy się tutaj z krecikami. Jak już się pobawimy i zdobędziemy tutaj kilka poziomów i zdobędziecie punkty, pochwalcie się tymi punktami. Kolejna zabawa to jest znajdź słowo. Słowa są ukryte wśród tych literek. No i tutaj na przykład, co my tutaj mamy? O, już widzę Wielkanoc, tak? Klikam na słowa Wielkanoc. No i spróbujcie poszukać tutaj jeszcze wyrazów związanych z Wielkanocą.
Kolejna zabawa to jest ruletka wielkanocna, czyli kręcimy i zadanie wasze polega na tym, że macie odpowiedzieć, co widzicie na obrazku. I co tu mamy? Palemkę. Znów i zakręć jeszcze raz. Zobaczymy, co nam teraz wyjdzie. Co to jest? O, i koszyczek wielkanocny. No i tak się możemy tutaj bawić fajnie. Kolejny link to jest, słuchajcie, malujemy pisankę i ptaszka. Z tym programem już spotkaliście się, bo ostatnio też rysowaliście w tym programie. Pamiętamy, że tutaj mamy rozmiar pędzelka, możecie sobie zmieniać. Jak naciśniecie, to tutaj tym suwaczkiem zmieniacie rozmiar pędzelka. Ja sobie ustawię, niech będzie to 25. Wybieram sobie kolor z pędzelka. To jest magiczny pędzelek, a tutaj są kolorki, tak? Wybieram sobie na przykład różowy i o, tak, i maluję sobie paseczka. Czym się różni ten pędzelek? Zaraz zobaczymy. Ten pędzelkiem, o, tym pędzelkiem, o, no, bo sami malujemy, tak? Magiczny to tak szybciutko nam ładnie się formuje, a tutaj musimy troszeczkę rączkę poćwiczyć. Tu mamy jeszcze wypełniacz, tak, którym możemy coś tam wypełnić. Tutaj cofamy nasze ruchy. Oczywiście jak już będzie pomalowany obrazek, można go wydrukować, ale można też zapisać na dysku i przysłać mi go, pochwalić się taką piękną pisaneczką. No i na koniec już zabawa, to możecie sobie grać też i przez święta, zabawa w programowanie. Bawiliśmy się już, pamiętacie naszego ludzika Lego Bits Bricks. Otworzy nam się taka strona, klikamy na strzałkę i za chwilę będzie się toczyła cała opowieść. Wiecie, że mamy tutaj królestwo Cybit. To królestwo jest bardzo szczęśliwe i przyjazne. I w tym królestwie mieszka król i Bic, który bardzo lubi programować, będzie Was uczył tego programowania. I mieszka tutaj, jak powiedziałam, król Bit i jego córka, królewna Bitinka, którzy znają tajemnicę swojego królestwa, swojego programowania, ale tutaj pewnego dnia przybył taki dziwny kontener, który otworzył się i okazało się, że wypadł z niego taki terawirus, który zawirusował całe królestwo. I teraz nasz biedny ludzik nie potrafi sam dojść do pewnych miejsc i waszym zadaniem jest mu pomóc. I teraz tak, dalej przesuwamy sobie tą informację. Możemy też tutaj przesunąć sobie za pomocą takich dwóch strzałeczek na koniec. Słuchajcie, to jest taki klucz, taka siła dla tego naszego ludzika, bo w pewnym momencie on może nam stracić siły i żeby go jak gdyby naładować, to będziemy klikać na ten kluczyk i nasz bit szybciutko się naładuje. Dobrze, idziemy dalej, mamy poziomy. Pierwszy poziom, klikamy i co nam się tutaj pojawia? No nasz bit, nasz ludzik musi przejść do tarczy z takimi migającymi fioletowymi polami. I co on musi zrobić? No musi pójść do przodu. Będziemy liczyć pola. Pola to są tutaj te płytki, czyli musi przejść do przodu 1, 2, dwie płyteczki. Teraz jak zrobić, żeby on poszedł do przodu? Tu mamy takie żółte pole obok białe. Klikamy na to białe pole i pojawiają nam się strzałki. Ta strzałka mówi, że trzeba iść prosto. Ta strzałeczka mówi, że skręcamy w lewo. Ta, że skręcamy w prawo, a tu jeszcze, że ludzik może coś nam powiedzieć. No i wiemy o tym, że ten nasz bit musi przejść do przodu. Powiedzieliśmy dwa pola, więc klikam sobie tutaj na strzałeczkę i wybieram liczbę pól, które on ma pójść, czyli wybieram sobie liczbę 2. Dwa pola do przodu. Jeżeli kliknę teraz na strzałeczkę, to zobaczcie, co zrobi nam. O, on przeszedł nam dwa pola do przodu. Teraz stoi tutaj, tak? On musi się teraz odwrócić. Klikamy na drugie pole, on musi się odwrócić i odwróci nam się w prawo. Czyli klikniemy w prawo jeden raz. Zobaczcie, co on teraz zrobi. Tak, idzie, idzie, odwraca się. No ale to jeszcze nie wszystko. On teraz będzie musiał przejść tutaj w dół. Liczymy, ile pól przejdzie do przodu. 1, 2, 3, 4, 5. Wybieramy do przodu 5 pól. No i zobaczymy, gdzie on teraz się znajdzie. Klikamy play, tak, odwraca się, idzie do przodu, znajduje się tutaj. Teraz znów musi się odwrócić i też odwróci nam się w prawo. Odwróci nam się w prawo, o, jeden raz w prawo, tak? No sprawdzimy. Zobaczymy, gdzie on teraz jest. Tak, idzie, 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 odwraca nam się w prawo, czyli dobrze nam się odwrócił. I teraz do przodu wystarczy, że pójdzie jeden, dwa pola do przodu. I znów, a może jeszcze niech coś powie, tak? Coś tam tutaj powie, nie wiem co, zaraz zobaczymy. I do przodu ma pójść dwa pola, mówiliśmy, tak? No i teraz sprawdzimy, jak on się zachowa.
Idzie, idzie, dobrze, odwrócił się, idzie, idzie, idzie. Tu coś ma powiedzieć. O, aha, bo wyłączyliśmy głos i nam się tutaj, i on nam nie powiedział. No dobrze, ale to wszystko moja wina, ponieważ wyłączyłam głos. O, właśnie, już teraz nam się głos włączył. Oczywiście kolejny level przeszliśmy dobrze, czyli klikamy na drugą strzałeczkę, pojawia nam się drugi poziom i znów nasz ludzik musi tutaj przejść do naszej szachownicy biało-fioletowej. Zachęcam do zabaw. Kolejne poziomy będą coraz trudniejsze i w pewnym momencie pojawi Wam się takie miejsce, gdzie ludzik będzie się mógł teleportować w inne miejsce, więc zachęcam też do korzystania z tego teleportera i zachęcam też do dzielenia się ze mną informacjami, na którym poziomie jesteście. No to kochani, to by było na tyle. Gdybyśmy się już nie spotkali, to życzę wszystkim bardzo spokojnych świąt wielkanocnych. Wiemy o tym, że te święta będą zupełnie inne niż co roku i no takie troszeczkę dla nas dziwne. No ale miejmy nadzieję, że ta sytuacja szybko minie, że w rodzinach będziemy mogli się spotkać, że my się spotkamy niedługo w szkole. Także na razie dziękuję za uwagę i jak powiedziałam, życzę wszystkim bardzo ciepłych i spokojnych świąt wielkanocnych.